Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszną i prostą w przygotowaniu sałatkę ziemniaczaną. Idealnie się sprawdzi do grilla oraz do obiadu. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Potrzebujemy 600 g ugotowanych ziemniaków, najlepiej młodych, jeżeli nie, to musimy pocieszyć się starymi. Następnie dodajemy 250 g ugotowanych zielonych szparagów. Gotujemy oczywiście w osolonej wodzie zarówno ziemniaki, jak i szparagi. Dodajemy 100 g pokrojonego w kosteczkę i podsmażonego boczku surowego wędzonego. Następnie dodajemy 5 większych rzodkiewek pokrojonych na mniejsze kawałki oraz jedną małą czerwoną cebulę, pół pęczka koperku. Całość przyprawiamy solą oraz pieprzem. Dodajemy jedną pełną łyżeczkę musztardy francuskiej. Jeżeli nie lubicie, możecie dać inną. A ja dodaję jeszcze dodatkowo 3 łyżki oleju lnianego. Można użyć dowolnego oleju, jaki akurat macie w domu. Wszystko razem mieszamy i nasza sałatka jest gotowa do podania. Bardzo dobrze smakuje, przygotujcie ją koniecznie, będziecie na pewno zachwyceni. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, aby kliknąć dzwoneczek, a będziecie na bieżąco. Ja oczywiście zapraszam Was do oglądania kolejnych materiałów i pozdrawiam.